Już po raz kolejny w Gimnazjum nr 5 w Raciborzu odbędzie się ogólnopolski konkurs historyczno-literacki. Od niedawna odbywa się on pod honorowym patronatem m.in. Instytutu Pamięci w Katowicach i Muzeum Powstania Warszawskiego. Konkurs dotyczy wychowania patriotycznego dzieci i młodzieży. Tematyką mają być wspomnienia przodków i ich wkład w odzyskanie niepodległości przez Polskę. Po raz kolejny Raciborskie Gimnazjum organizuje wydarzenie na tak szeroką skalę.
To jest siódma edycja, czyli od 7 lat jest to konkurs ogólnopolski. Wcześniej, przed 7 laty, przez 3 lata z rzędu prowadziliśmy ten konkurs w formie lokalnej we współpracy z oddziałem raciborskim Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej. Także siódma edycja ogólnopolskiego konkursu. Prace przez te 7 lat były nadsyłane z różnych miejsc Polski.
Forma literacka prac konkursowych jest dowolna, może to być na przykład felieton, esej czy opowiadanie. Teksty mogą zawierać również zdjęcia czy kserokopie dokumentów. Ważne, żeby nie odbiegały od określonego tematu.
Druga wojna światowa i czasy powojenne we wspomnieniach przodków. Niekoniecznie muszą być to przodkowie pochodzący z danej rodziny. W pierwszych edycjach tak to się odbywało, ale prac zaczęło nam spływać coraz mniej i zorientowaliśmy się, że po prostu tych przodków już ubywa z czasem, więc poszerzyliśmy tematykę o przodków niekoniecznie z danej rodziny. Czyli postacie związane z ruchem oporu, postacie związane z jakimiś przeżyciami, które pozostały gdzieś w pamięci jeszcze wśród rodzin, wśród sąsiadów, plus różnego rodzaju zbiory archiwalne czy pamiątki po tych ludziach zebrane w jedną całość.
Konkurs skierowany jest do szkół podstawowych, gimnazjalnych i średnich. Prace należy przesyłać w formie papierowej i elektronicznej od 10 grudnia do 10 maja 2016 roku. Wyłonienie laureatów i uroczysta gala odbędzie się 10 czerwca 2016 roku.